Kochani, kto się nie uczył geografii, ten nie wie, ale ja wam powiem. Mamy w Polsce pustynię. Pozdrawiam was z pustyni, z pustyni Błędowskiej. A zostaliśmy tutaj zaproszeni jako Szkoła w Chmurze na festiwal takiego polskiego Burning Mana. Chodzę dzisiaj po tej pustyni cały dzień i dużo odczuwam. Dużo odczuwam tego, co ta pustynia chce mi powiedzieć, co ona może powiedzieć całej szkole w chmurze. Może co może powiedzieć wam. I pierwsze, co do mnie przyszło, to że natura jest jednak bezwzględna, jest potężna. To jest wielka siła i tak naprawdę to nie jest tak, że Ziemia nas potrzebuje. Więc możemy sobie zaparkować nasze wszystkie roszczenia, żeby pogoda była taka albo inna, bo Ziemia nie ma żadnego interesu, żeby to spełniać. Ona nas toleruje, ona nas karmi, ona nas gości, a jednocześnie my na nią wpływamy. Wpływamy w taki sposób, że chce nas gościć coraz mniej. I to są fakty. Ja specjalnie się wybrałem na pustynię w taki upalny dzień, żeby móc tego doświadczyć na własnej skórze. Faktem jest, że środowisko naturalne bardzo cierpi. I środowisko sobie poradzi, naprawdę. Nawet jakby cywilizacja ludzka zniknęła, to ziemia się odnowi. Wiecie, te wszystkie plastiki, oczywiście, że one się będą długo rozkładały, ale one się rozłożą. Prędzej czy później. To wszystko się rozłoży i życie da sobie radę. Pytanie, jakie my mamy, to czy życie da sobie radę z nami, czy bez nas. O to walczymy. Walczymy o przyszłość naszej cywilizacji. I nie mówię tego po to, żeby, żeby teraz wszyscy się bali i żebyśmy w lęku przeżywali te następne dekady. Mówię po to, żebyśmy nadal fajnie sobie żyli. I jednocześnie, żeby chcę was zaprosić do tego, żebyśmy rozszerzali pudełko, w jakim patrzymy na świat. No, gdzieś każdy z nas ma jakieś takie swoje indywidualne życie i tu sobie podejmuje swoje własne decyzje. Gdzieś czymś troszeczkę większym jest szkoła w chmurze, taką jaką znamy. Ale pytanie, co jest dalej? Bo wiecie, moje zaproszenie w szkole w chmurze do uczniów, którzy tu przychodzą, to jest takie: usuniemy ci kłody spod nóg, które normalnie ktoś ci rzucał, bo miałeś edukację, która nie była dostosowana do ciebie. I co dalej? I to, co dalej, od was zależy. I wiecie, ja sobie dzisiaj zdałem sprawę, jak okrążałem tą pustynię, że niektórzy krytycy edukacji domowej, unschoolingu, worldschoolingu, oni mogą mieć rację o tyle, że rzeczywiście bardzo duży ciężar leży w waszych rękach, na waszych ramionach. I chcę, żebyście sobie zdawali sprawę, że to jest e, duża szansa, ale i duża odpowiedzialność. Bo w teorii rzeczywiście może być tak, że odrzucicie tradycyjną edukację, wszystko to, co oferowała, no bo to z jakiegoś powodu nie było dla was. To szanuję i bardzo jestem w tym z wami. I nie znajdziecie tego czegoś innego. A właśnie sekret polega na tym, żebyście ruszyli na podróż w głąb siebie, najpierw w głąb siebie i zobaczyli, co wam najlepiej służy, czego wy najbardziej potrzebujecie, a nie tylko tak tu i teraz, ale co może sprawić, że zrealizujecie swój pełny potencjał.
Zapraszam, żebyście znajdowali siebie na takim najgłębszym poziomie, co rzeczywiście będzie realizacją twojego pełnego potencjału. Rozplanuj to sobie i zacznij to robić. I myśl o swoim życiu, ale też myśl właśnie o tym wszystkim, co jest wokół. Wszystkim naraz. Czuj, jak twoje wybory wpływają na, na resztę ludzi wokół ciebie, na twoich bliskich, na twoją miejscowość, na system edukacji i na świat. Wiecie, że my już wypuściliśmy w Szkole w Chmurze kilka roczników absolwentów. I my już tam jesteśmy w tym świecie, wiecie. Już ci młodzi ludzie, którzy się tu uczyli, to oni już tam idą i dalej się realizują już po szkole. Ja bym chciał was zaprosić do tego, żeby was było widać w świecie. A ja was chcę zaprosić do tego, żebyście nie tylko znaleźli sobie pracę. Ja chcę, żebyście byli hiperszczęśliwi i ja chcę, żebyście znaleźli taki rodzaj rzeczy, które możecie robić. Niekoniecznie praca, może po prostu taki rodzaj pasji, taki rodzaj aktywności, która, która was pasjonuje. Dobrze, żeby dawała wam zarobić pieniądze, ale to nie jest najważniejsze. Znajdźcie taką aktywność, która rzeczywiście daje, daje taką wartość, że ten wasz wkład będzie widziany w świecie, że wasze życie będzie miało znaczenie, że będziecie robić fajne rzeczy, super rzeczy, takie, które was napędzają i jednocześnie takie, które e, mają duże znaczenie. Bo kto inny może pomagać transformować świat takim, jakim go znamy, takim, jakim niekoniecznie zawsze służy, niż wy. To wyście od najmłodszych lat zauważyli, niektórzy od nastoletnich lat, ale zawsze. To wyście zauważyli, że coś jest nie tak z, z tym, co jest wokół was. Zauważyliście, że ta szkoła wam nie służy. Być może wielu innym służy, ale zauważyliście, że wam nie służyła. I ja wam mówię, że w świecie jest bardzo dużo rzeczy, które nam nie służą. Produkujemy plastiku na potęgę. Eskalujemy teraz nie, te wydatki zbrojne na całym świecie przez tą, przez inwazję na Ukrainie. Rządy drukują pieniędzy na potęgę, zadłużając się i wykresy poddruku pieniądza <laughs> i idą ostro do góry. One gdzieś muszą się zakończyć mniej lub bardziej ostro, brutalnie. Zużywamy tyle wody, że się nie nadąża odnawiać. No i trudności z migracjami, trudności z dialogiem pomiędzy religiami, pomiędzy rasami, różnice w poziomie życia w różnych częściach świata. To wszystko są wyzwania, na które świat jeszcze nie ma odpowiedzi. Tak samo jak świat jeszcze nie ma odpowiedzi, jak dobre szkoły mają wyglądać. I wy już zauważyliście, że szkoły dla was przynajmniej nie działają. Ja wam mówię, że wiele innych rzeczy też nie działa i to nie tylko dla was, ale dla całkiem dużych grup ludzi na świecie. Rzeczy na świecie nie do końca działają. I to jest moja propozycja do wszystkich uczniów tak zwanej w Polsce edukacji domowej, wszystkich odważnych, którzy powiedzieli, ja będę robić inaczej. Ja was zapraszam do tego, żeby rozglądać się coraz dalej i dalej po świecie. Rozglądajcie się, co tu jeszcze i jak nie służy i znajdujcie takie sposoby robienia tego, żeby to służyło bardziej. I tak jak wiecie, szkoła w chmurze nie jest idealna. Cały czas uczymy się, jak robić tą nową edukację. To na pewno to nie będą rozwiązania, które są od razu, ale wy potrzebujecie o tym myśleć, bo dorośli tego nie dadzą rady zrobić. Oczywiście Bym chciał, żeby was wspierali, bym chciał, żeby w tym uczestniczyli, ale sami dorośli nie dadzą rady tego zrobić. Po prostu ich pokłady kreatywności, takiego nieszablonowego myślenia i, i takiego niepogodzenia się z tym, jak jest, one już się troszkę bardziej wyczerpały, a wasze nie. I to wy paradoksalnie możecie coś zmienić. I to jest oryginalna idea, ni mniej, ni więcej niż, niż to, dlaczego ja was zaprosiłem na tą wędrówkę, dlaczego powołałem Szkołę w Chmurze do życia. Ja bym chciał, żeby wasze życie mogło mieć znaczenie dla was samych i, i dla całego zewnętrznego świata. Jak widzicie, że, że coś nie do końca dobrze działa, to to jest wasza szansa i wy to możecie poprawić, zmienić, transformować. I dzisiaj świat potrzebuje bardzo spokojnej, <laughs> bardzo pokojowej, ale rewolucji. My potrzebujemy zmienić bardzo dużo rzeczy, które za, za waszego życia już spowodują dużą destabilizację, jeśli nie wielki kryzys na świecie. Taki, w którym wielu ludzi być może już nie będzie mogło dalej żyć, a na pewno nie w ten sposób, jak żyjemy. Potrzebna jest transformacja. Potrzebna jest transformacja i ja wierzę, że to wy możecie stać się częścią tej transformacji, a nawet ją zainicjować w wielu obszarach. Bo możecie. Macie ku temu zasoby. Macie czas, macie przestrzeń, macie siebie nawzajem. Ja marzę o tym, żebyście wy wychodząc ze szkoły, razem z innymi, których będziecie spotykać na swojej drodze w świecie, żebyście budowali tą społeczność. I ja wiem, że działania społecznościowe, które my jako Szkoła w Chmurze centralnie podejmujemy, one są bardzo niewystarczające do tego wielkiego marzenia, do tego wielkiego marzenia, do którego ja was dzisiaj zapraszam, bo to wszystko, w tym wszystkim potrzebujemy was, waszej aktywności, waszego zaangażowania. Rozpoczynamy teraz nowy projekt. Od jesieni będziemy was zapraszać na wyjazdy. Zupełnie nową formę aktywności. Tego jeszcze nie było. To jest taki, można powiedzieć, że nawet siostrzany projekt. Jest Szkoła w Chmurze, jako, jako to, co podstawowe robimy, a siostrzany projekt, do którego będę chciał was zapraszać już tej jesieni, to jest miejsce, w którym będziemy organizowali warsztaty. Dla tych z was, którzy w jakiś sposób rezonują z tym, co tutaj dzisiaj mówię. Dla tych z was, którzy chcą eksplorować to, to wszystko, co tam jest. To, ten, ten cały piękny, kolorowy świat, którzy chcą przeznaczać swój czas, energię, zasoby na to, żeby patrzeć, co i jak w świecie możemy przestawić, tak jak przestawiamy w systemie edukacji bardzo dużo, co i jak możemy przestawić w świecie. I na te wyjazdy chciałem was zaprosić e, bardzo. Jak może nie wszyscy obejrzą ten filmik do końca, to chciałem tym bardziej ciebie, ciebie, który właśnie obejrzałeś, e, zaprosić do tego, żebyś się zgłosił jako jeden z pierwszych na te wyjazdy. Zapraszam na stronkę polana kropka earth slash wyjazdy. To jest miejsce, gdzie możesz się zgłosić do tego, żeby w pierwszej kolejności zostać, móc zostać zaproszonym na te wyjazdy, o których mówię. Wyjazdy nie tylko takie integracyjne, gdzie możesz poznać innych, chociaż to na pewno też, ale wyjazdy tematyczne, na których będziemy eksplorować właśnie to, jak wy, młodzi ludzie, w bardzo różnych obszarach konkretnych, jak wy, młodzi ludzie, możecie brać stery swojego życia w swoje własne ręce i jeszcze bardziej także patrzeć na ten szeroki ekosystem, który nas otacza. I do tego będziemy was zapraszać tej jesieni. Heja!